Mądre bajki. Był za dawnych, bardzo dawnych lat w Indiach stary król. Miał on niepełnoletniego syna, który był leniwy i nie chciał się uczyć. Stary król bardzo bolał nad tym, no bo jakże powierzyć tron i państwo głuptasowi, który nic nie umie i niczego nauczyć się nie chce. Zawołał wtedy król mądrych braminów na naradę. Jeden z nich rzekł: By nauczyć się dobrze sanskryckiego języka, trzeba na to sześć do dziesięciu lat. Potem, żeby posiąść wiedzę, trzeba wiele ksiąg przeczytać, na co znowu potrzeba kilkunastu lat pracy. Wcześniej niż za dwadzieścia lat nie obiecuję ci, królu, wyszkolić twego syna. Król zmartwił się, bo był już bowiem nad grobem i tak długi termin nauki synowskiej nie zapowiadał nic dobrego dla państwa. Czyż nie ma na to innej rady? Zapytał zrozpaczony król. Mądrzy bramini milczeli. Wtem zbliżył się do tronu stary, siedemdziesięcioletni starzec, mądry Wisznu Siarman i rzekł tak. Ja przyrzekam ci, królu, wyszkolić bez trudu twego syna i zaprawić go do rządów w przeciągu sześciu miesięcy. Jeżeli tego nie uczynię, możesz ukarać mnie śmiercią. Osypię cię złotem, jeżeli tego dokonasz, rzekł król rozradowany. Złota mi twego nie potrzeba, królu. Jestem, jak widzisz, stary i całe życie przywykłem obchodzić się bez niego. Powierz mi tylko syna, a skutki obaczysz po pół roku. Chętnie to uczynię i ufam twej mądrości, rzekł król i oddał syna na wychowanie w ręce starego mędrca. Jakże stary ów mędrzec uczył leniwego syna królewskiego, by uczynić go zdolnym do przyszłych rządów w kraju? Legenda podaje, że mędrzec ów napisał szereg bajek, które zawarł w pięć ksiąg, które zwą się po indyjsku Panchatantram. Bajki te mieściły całą mądrość życiową i pod postacią zwierząt w sposób przystępny i wielce zajmujący odtwarzały wszelkie stosunki ludzkie, wyprowadzając z nich zdrowy sens logiczny, niezbędny do sprawowania rządów. Młody następca tronu słuchał z przyjemnością tych bajek i mimo woli tak rozwinął w sobie zdrowy sąd o rzeczach i ludziach, że po pół roku był już istotnie gotów do rządów.
Wszystkie sprawy ogarniał jasnym umysłem i znajdował mądrą radę na wszystko. Po pół roku własny ojciec zdziwił się roztropności syna i nie wahał się już powierzyć mu trudnych rządów kraju. Dwie dziurki w nosie i skończyło się. Jeśli się podobało, zapraszam, subskrybujcie kanał Poczytaj mi prosie, tutaj na YouTube. Wystarczy paluszkiem naddusić czerwony napis w prawym dolnym rogu. Subskrybuję. Zapraszam Was także na Facebooka. Naturalnie Poczytaj mi prosie. Lajkujcie i komentujcie. Hej!